Jak powiedziałem, pierwsze pytanie dotyczy działań państwa na rzecz Wielkopolski, na rzecz Poznania w roku 2013.
Jeżeli chodzi o działania na rzecz Wielkopolski, muszę powiedzieć, że tutaj akurat nie mają te działania barw politycznych. Potrafimy rozmawiać ponad podziałami.
Także te postulaty partyjne czy przynależność partyjna ma dla nas mniejsze znaczenie niż to, co możemy wspólnie zrobić dla naszego regionu.
Zabiegamy wszyscy, żeby w Poznaniu powstało Zachodnie Centrum Chorób Serca i Naczyń.
Posłowie z Wielkopolski zgodnie starają się współpracować przynajmniej w tematach wielkopolskich. Mamy parlamentarny zespół wielkopolski, w którym przynajmniej, jeśli nie wszyscy, to przynajmniej większość posłów współpracuje. Tam też wiele inicjatyw omawiamy.
Jestem autorem projektu zmian przepisów, które mają zmienić wprowadzony kilka lat temu idiotyczny automatyzm przekazywania dróg krajowych gminom.
Ja chciałbym zadać takie pytanie w nawiązaniu do tego, co przedstawił pan wojewoda wcześniej. Sytuacja służby zdrowia nie jest różowa, jest zła. I teraz mam takie konkretne pytanie. Bezpośrednie przyczyny i sposoby zaradzenia temu.
Jedna z takich furtek, przez którą niepotrzebnie wypływają z systemu pieniądze, to jest właśnie bardzo chętne przekazywanie pacjentów przez lekarzy pierwszego kontaktu do diagnostyki w oddziałach zamkniętych szpitali.
Jakie rozwiązania proponują poszczególne frakcje polityczne dla małych i średnich przedsiębiorców, aby ułatwić ich funkcjonowanie?
Po pierwsze, zwolnienie przez 18 miesięcy w momencie, kiedy się zakłada przedsiębiorstwo, spłacania podatków. Po drugie, w przypadku zatrudniania kolejnego nowego pracownika, współudział budżetu w płaceniu za niego ZUS-u. Debaty obywatelskie, w których mogą brać udział wszystkie osoby zainteresowane przebiegiem takiej dyskusji, są bezcenne w budowie społeczeństwa, które powinno być społeczeństwem obywatelskim.
Bardzo cieszę z tego, że mogłem dzisiaj uczestniczyć w tym spotkaniu, w tej debacie. Myślę, że ta wymiana poglądów, a także te pytania zadawane przez młodych ludzi, o ile by tylko znalazły odpowiedzi właściwe takie i o ile te odpowiedzi mogłyby przybliżyć nam to, w jakim kraju byśmy chcieli żyć.
Tego typu debaty organizowane przez uczelnię moim zdaniem są bardzo ważne. Dzięki nim młodzi ludzie mogą poznać poglądy swoich posłów, na których głosowali, bądź być może na których będą głosować. I ważny jest też etap, że te debaty odbywają się półtorej roku po wyborach. Przed samymi wyborami takie debaty są dość powszechne. One odbywają się często i raczej one są na zasadzie obietnic wyborczych. W tej chwili kandydaci tak naprawdę mogą podzielić się tym, co zrobili i co mają jeszcze do zaoferowania do końca kadencji.